I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Kto wpadł na pomysł morsowania?
Pomysł zrodził się na jednym ze spotkań naszych. Część z nas kiedyś była w wojsku, miała jakieś tam zajęcia z przetrwania w trudnym terenie. No i tak doszliśmy do wniosku, że będziemy próbować, dlaczego nie. I powiązało się to z ogromnym zainteresowaniem ludzi, którzy byli w pobliżu i doszliśmy do wniosku, że to zaprośmy wszystkich, skoro chcą to. No i to jest efekt właśnie, pierwsze morsowanie tutaj w większym gronie.
A kiedy kolejne morsowanie planujecie jeszcze w tym roku?
Tak, tak, no planujemy to tak najrzadziej, w zasadzie co dwa tygodnie, natomiast no, zależy to od tego, jak, jak będziemy dysponować czasem, będziemy informować na naszym Facebooku.
Co trzeba zrobić, żeby morsować?
Trochę zdrowia, bo są przeciwwskazania też oczywiście, czyli wszyscy, którzy mają jakiekolwiek choroby układy, z układem krążenia, problemy lub z sercem, to wtedy dopiero po konsultacjach lekarskich. Natomiast jeżeli ktoś jest ogólnie dobrego stanu zdrowia, to zapraszamy wszystkich, my tutaj jakiś krótki instruktaż udzielimy, przeprowadzimy rozgrzewkę i, i zapraszamy. Wszystko odbywa się przy O S P Sędziszów. No nie będę ukrywał, że chcemy też przemycić jakąś promocję tej naszej Straży Sędziszowskiej i tym sposobem może również zachęcić kogoś do tego, by wstąpił do, w nasze szeregi i pomógł nam w naszych działaniach.
Co daje taka kąpiel w lodowatej wodzie?
Multum doznań, zapraszam Panią na następne. <laughs> No przede wszystkim hartowanie, zdrowie, no jakieś sprawdzenie siebie, także fajne doznania.
Proszę nam powiedzieć, jak było, jakie uczucia, czy zimna woda?
Trochę miałem wątpliwości, przede wszystkim ze względu na swój wiek, bo sześćdziesiąt trzy lata to już trochę jest, a ch- chyba, chyba byłem nawet już najstarszy tutaj. Postawiłem sobie kolejne wyzwanie i się udało i jestem zadowolony. Miałem trochę wątpliwości, czy to wejść do takiej wody przy temperaturze takiej yy, nie za wysokiej, czy to będzie dobre, ale poczytałem trochę w internecie na temat tego morsowania, stwierdziłem, że to jest zdrowe i trzeba spróbować, a wyzwania trzeba sobie stawiać i to kolejne mi się udało, więc jestem bardzo zadowolony. Powiem tak, po wyjściu z wody to jak młody Bóg.